Co pani tu robi? To jest pokój syna, a nie łazienka.
E, pomyliłam drzwi.
Idiotę pani ze mnie robi? No przecież widziałem, jak przeszukiwała pani rzeczy syna. Kim wy jesteście i czego wy tu szukacie?
Jesteśmy z agencji detektywistycznej i pilnie musimy się skontaktować z pana synem. To naprawdę bardzo ważne.
Proszę natychmiast stąd wyjść.
Dobrze, nie musi mnie pan tak, się pan tak unosić. Już idziemy.
Wynocha! Ale to już!
Spokojnie, już nas nie ma. Proszę przekazać synowi, żeby się z nami skontaktował dla własnego dobra. Lepiej z nami niż z policją.
Julek, co to jest? Co to jest?
Grzebałeś w moich rzeczach.
Te detektywki to znalazły.
Wpuściłeś je do mojego pokoju? Porąbało cię?
Czuć od ciebie alkohol. Znowu pijesz.
Nie twoja sprawa.
No, ale co ty robisz? Czemu się pakujesz?
Bo mam ojca debila.
Nie zasługuję na to, żeby tak o mnie mówić. Czy ja ci kazałem śledzić tę dziewczynę? Co jej zrobiłeś? Pytam się, co jej zrobiłeś? Mów, bo nie ręczę za siebie.
Daj mi spokój.
Wracaj. Julek. Wracaj.